Co słychać na budowie warszawskiego biurowca The Bridge? Prace idą pełną parą. Trwa montaż charakterystycznej szklanej elewacji z żyletkami, a roboty prowadzone są już na 34. kondygnacji. Równolegle realizowane są piętra techniczne, które znajdą się na szczycie budynku. W przedsięwzięciu bierze udział około 600 pracowników. The Bridge wyróżnia się unikalną, rzeźbiarską bryłą, każda kondygnacja jest inna, co stanowi wyzwanie zarówno techniczne, jak i logistyczne. Wyjątkowym aspektem projektu jest również integracja nowoczesnego wieżowca z zabytkowym gmachem Bellony. To harmonijne połączenie wymagało ścisłej współpracy z konserwatorami miejskimi i zachowania najwyższych standardów estetycznych. Budowa w centrum miasta niesie za sobą konieczność precyzyjnego planowania logistyki. Dostawy materiałów, takich jak stal, odbywają się głównie nocą, by nie zakłócać życia mieszkańców. Roboty prowadzone są w trybie całodobowym, co wymaga wyjątkowej organizacji i dbałości o bezpieczeństwo. A Wam jak się podoba The Bridge na obecnym etapie? Mógłby być wyższy? Dajcie znać w komentarzach.